Dzień dobry moje drogie byki, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na lipiec. Kochani, wersja VIMEO, wersja rozszerzona, link do wersji VIMEO znajdziecie w opisie filmu. Osoby, które wspierają mój kanał, wspierają moją działalność, mogą spodziewać się linku do filmu dodatkowego. Link zostanie Wam udostępniony w zakładce Społeczność. Przechodzimy do rzeczy. Tak, świeca zmienia kolor. To nie miało do końca tak być. Nie wiedziałam de facto, nie zwróciłam uwagi, że kupuję świecę, która zmienia kolor. Natomiast mam nadzieję, że to Wam nie przeszkadza. W mojej ocenie jest to kompletnie nieszkodliwe, <laughs> więc to tak zostawiam. Pierwsze przesłanie dla byczków to jest przesłanie tylko i wyłącznie dla Was na cały miesiąc. Może inspiracja, może jakieś ważne spostrzeżenie. U, pięknie. Wy macie odpowiednik kochanków. Harmonia, spokój, balans, miłość, połączenie, jedność. Pierwsze słowa, które mi przychodzą do głowy. Aż się zawiesiłam. Kochani, no, miłość do siebie, miłość do drugiego człowieka, zrozumienie bez słów być może. I silne połączenie z kimś. Więc idziemy dalej. Pierwszy tydzień, 9 buław. Nie tracicie nadziei. Nie tracicie nadziei, choć sytuacja jest stresująca. Część z Was broni się na siłę rękami i nogami przed miłością. Was to stresuje. <laughs> 9 monet, znaczy same dziewiątki. I królki. Oczywiście, że tak. Moje drogie byki, część z Was jest bardzo silnie otoczona tą buławową energią i chronicie własnego serca. Chronicie siebie. 9 buław mówi o osobie, która sporo w życiu przeszła, sporo w życiu przeżyła i tak szybko się nie otwiera. Może klucz tej sprawy polega na tym, że macie wokół siebie kogoś, kto naprawdę wzbudza w Was pozytywną wibrację. Tak to nazwę. Was to stresuje, nie wiecie, co z tym zrobić. Dlatego, że w zasadzie w miejscu, w którym jesteście, niezależnie od tego, czy jesteście, no myślę sobie single bardziej, ok, zacznę od singli, jest Wam dobrze. Nawet jeśli ludzie się pytają, czemu ty jesteś nadal sam, albo czemu ty nie masz nikogo, albo czemu to, czemu tamto, bo jest mi dobrze. Bo czuję się dobrze w gruncie rzeczy, tu gdzie jestem. Natomiast, no chcecie czy nie, pojawia się tutaj miłość, szansa na miłość, bardzo rzetelna, szansa na miłość z kimś niezwykle dojrzałym, niezwykle odpowiedzialnym, z kimś, kto będzie podejmował wyważone decyzje. Dla części z Was stresuje Was to, że to nie jest Wasza osoba.
Bo kochankowie mówią o wyborze drogi życiowej, również romantycznej, prawda? I ten wybór może dotyczyć brać czy nie, angażować się czy nie, lub być związany z tym, że mamy do czynienia z jakimiś dwoma energiami. Jesteśmy w relacji, pojawia się ktoś nowy, kto jest dla nas naprawdę bardzo ważny romantycznie. I zdajemy sobie sprawę, jak bardzo będzie to trudne, jak bardzo będą stresujące te wszystkie kwestie, które będziemy podejmować. Odpowiedzialność, którą musimy za to wziąć. Część z Was stresuje się, bo jest miłość, ale brakuje może po tej drugiej stronie, bo ta druga strona nam się tutaj pokazuje jako król kielichów, zaraz dokończę, ponieważ brakuje tutaj aspektu materialnego. Dlaczego powiedziałam król kielichów? Bo w królu kielichów to jest ta wielka, to jest, jeśli to jest Wasza osoba, to jest osoba, która ma w sobie bardzo piękne właściwości. Zapewnia poczucie bezpieczeństwa, spokoju, potrafi się zaopiekować emocjonalnie. I ja często powtarzałam na kanale, że król kielichów, ta ciemniejsza troszkę strona, nie zawsze to też ma znaczenie, ale tutaj tak karty pokazują, dlatego o tym mówię. To jest kwestia, jak oprócz tego, że zaopiekować się kimś emocjonalnie, okazać miłość, okazać współczucie, kochać tę osobę, co niewątpliwie potrafię zrobić, bo to naturalnie wypływa ze mnie, to jak jeszcze mam zadbać o tą materialną stronę życia? I dla Was to może być stresujące. Że tutaj jest jakiś dysonans na polu oczekiwań co do materialnej strony życia, że ta osoba może Wam niewystarczająco zapewnić materię do życia, tak? Pieniądze, jakieś inne poczucie stabilizacji finansowej. Ale zakochujecie się w tej osobie. Partnera też uważam, że jeśli chodzi o partnerskie sprawy, no tutaj jest miłość między Wami, pomimo tego, że wcześniej może nie było łatwo i że czasami wręcz się odgradzaliście od swojego partnera. Nie traćcie też nadziei, ponieważ dla części z Was to jest już bardzo wyjątkowy przekaz. Jakieś sprawy prawne między Tobą a partnerem dadzą Wam szansę na inwestycje, na pieniądze, na zarobienie jakichś pieniędzy. Królowa buław. No i mamy pasję. Sześć mieczy, wspólny wyjazd. Dwa kielichy, tarą. Dwa miecze. No bo nie wiemy, co dalej z tym zrobić. No wybór jak nic, kochani. Wybór pomiędzy ludźmi, wybór pomiędzy w ogóle drogą życiową. Królowa buław, wiecie, że dosyć często oznacza osobę, która po prostu bardzo przyciąga do siebie, moje drogie panie, osobę, kobietę niezwykle piękną, charyzmatyczną, która przyciąga do siebie mężczyzn. Często oznacza również kochankę, tak? Umówmy się już, mówiąc sprawą wprost. I dla części z Was to jest scenariusz, w którym wybieracie się w podróż z osobą, którą macie w sercu, celem miłego spędzania czasu. Natomiast no później przychodzi ten moment, co mam z tym wszystkim zrobić. Nie trać optymizmu, nie trać nadziei, nie trać wiary. Czymkolwiek jest dla Ciebie ta relacja, która tak Cię uskrzydla, to jest dla Ciebie po pierwsze bardzo uzdrawiająca energia, to jest dla Ciebie energia, w której masz ochotę sięgać po tę gwiazdę, tak? Czyli jakby czujesz się cudownie wręcz. Możesz być sobą, możesz być autentyczny, nikogo nie musisz udawać.
Trzeci tydzień. Dwie monety znowu, jak nic. 10 mieczy. 9 kielichów. Rycerz monet to wy. Ja bym powiedziała, że sprawy po prostu trzeba zaplanować. Że trzeba sobie zdać sprawę, że będzie taka sytuacja, czy też będzie taka konsekwencja zdarzeń w lipcu, która może Was dotknąć bezpośrednio, wobec której trzeba zachować spokój i myśleć optymistycznie, magik. I myśleć optymistycznie i komunikować się wprost, czego chcemy. Mieć absolutnie jedną klarowną wizję działania. Jeśli będziecie odchodzić od swojego partnera, drogie panie, bo mogą być też takie sytuacje w kierunku nowej osoby, to powiedzcie wprost tej, nie, jakby to powiedzieć, ta osoba, którą kochacie, ona wam pomoże. Ja tak tutaj czuję. Zawodowo bardzo dobrze też w trzecim tygodniu, pod koniec trzeciego tygodnia. Rycerz monet, dzięki swojemu zaplanowaniu, dzięki temu, że wiedzieliście, jak sprawy rozwijać, tak, z niczym się nie spieszyliście. To jest ciężka praca. Wiemy doskonale, że ile zainwestujemy w daną sytuację, tyle później do nas wróci. Tu następuje jakiś progres, następuje jakiś ruch, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Dla części z Was, powiedzmy sobie tutaj, macie dosyć jakiejś sytuacji, może zawodowej. Uznajecie, że jesteście w miejscu zawodowym, gdzie kompletnie nie ma zrozumienia względem waszych potrzeb. I nagle przychodzi ten moment w magiku, gdzie zdajemy sobie sprawę, że w zasadzie mogę się od tego uwolnić. Mogę stworzyć dla siebie coś innego. Mam wszystko, czego potrzebuję. I to jest jak spełnienie marzeń i zaczynacie działać w tym kierunku. I zaczynacie iść w tym kierunku. Także tutaj raczej dwa scenariusze. Ważne jest, słuchajcie, żeby utrzymać dyscyplinę w tym, co robicie. Samokontrolę, rozwijać się, tak? Przez taką pracę, jak właśnie jest w energii rycerza monet, czyli bardzo ustabilizowaną, jakby ustabilizowany jakiś schemat, jakiś plan działania. Powolne rezultaty będą z tego, ale to jest w waszej energii, bo jest po prostu bezpiecznie tutaj. Dobra, czwarty tydzień. As monet, no to zagościł w końcu. 5 mieczy, 8 mieczy. Koło fortuny. <laughs> Sprawy materialne, wy na spodzie, sprawy materialne mają znaczenie w ostatnim tygodniu lipca szczególnie. Część z Was może będzie walczyć o pieniądze przy negocjacji, 10 monet przy tym, czyli Moim zdaniem będziecie walczyć o wzmocnienie swojej, wypracowanie sobie jakiegoś poczucia stabilizacji, wzmocnienie swojego bezpieczeństwa finansowego i to koniec końców Wam się udaje. Natomiast nie wiem, czemu to jest związane z takim stresem, szczerze mówiąc. Jeśli kłócicie się w cudzysłowiu, ojej, 7 mieczy, dobra. Jeśli kłócicie się z kimś w cudzysłowiu o pieniądze, walczycie o pieniądze, to powiedziałabym, że tutaj gra ważną rolę spryt. A zachowaj coś dla siebie, w tym znaczeniu nie mów wszystkiego, byku, mów otwarcie i tak jakby nie otwarcie, jakbym chciała Wam to przekazać, tą wiadomość, żeby nie zrażać nikogo do siebie, to chciałam powiedzieć, żeby zachować się na tyle gdzieś tam, no trochę polawirować i troszkę gdzieś tam zachować się tak sprytnie, ale nie zrażać nikogo do siebie. Jakimś sprytem możecie wywalczyć zmianę zdarzeń tutaj. Walczcie o swoją pracę nową, jeśli to jest nowa praca dla Was. Walczcie o to. Ale nie w taki sposób, że po prostu, jakby to powiedzieć, palicie mosty, <laughs> tylko delikatnie, jakoś tak dyplomatycznie. O właśnie, to jest to słowo, dyplomatycznie. Dodatkowo część z Was dostaje to jakiś awans albo szansę pracy, ale w siebie nie wierzy. Nie wierzy w siebie, po prostu. Uważa, że, nie wiem, no brakuje tu wiary w siebie. Niepotrzebnie. Niepotrzebnie. Używaj wyobraźni, nie daj się zaskoczyć. Nie daj się zaskoczyć, drogi byku. 5 kielichów. Niepotrzebnie, no jakby nie wierzysz, nie wszystko jest stracone. Ty czujesz, że masz jakąś szansę w ostatnim tygodniu lipca, że jakaś szansa natury materialnej przechodzi ci koło nosa. A karta mówi niepotrzebnie, masz szansę na zwycięstwo tutaj. Nie martw się na zapas, wyjdź z tych ograniczeń i takiego negatywnego nastawienia, że się nie uda, albo że będzie tak samo, albo że po prostu muszę teraz jakby, wiecie, postawić na swoim, albo my way, highway. Nie, tak nie. Brakuje dyplomacji, to chciałam powiedzieć. I teraz tak, nie odbierajcie tego osobiście, bo to jest już bardzo specyficzne, też jest bardzo specyficzna informacja, tylko chciałam Wam przekazać, że sprytem i dyplomacją jesteście w stanie w tej tutaj sytuacji natury, moim zdaniem finansowej, zawodowej, uzyskać to, czego pragniecie, zmienić bieg zdarzeń i zakończyć czytanie, kończycie czytanie kartą zwycięstwa, kartą absolutnie osiągnięcia swojego celu. Na to zwróćcie uwagę. Poza tym zwróćcie uwagę również tu, też była harmonia, spokój, tak? Tu w piątce mieczy harmonii nie ma, bo tu mamy taką, powiedzmy sobie, energię, o której ja często mówię, że tu jest tak bardzo ważne nasze zwycięstwo i nasze zdanie, że w 4 literach mamy relacje z innymi, a karty pokazują, żeby zachować się bardziej dyplomatycznie. Bardzo Wam dziękuję, moje drogie byki. Uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.